Witam Was serdecznie, Kramer Wykopki z tej strony. No i co? I lecimy z kopankiem. Zapraszam Was serdecznie. Niedługo 700 subskrypcji, także pamiętajcie o konkursiku. Trzydniowy pobyt koło Zakopanego na mój koszt, kwatera. I miejmy nadzieję, że któreś z Was będzie zadowolone. Do pierwszego. No i proszę ja Was, minęło metr i pierwszy dołek. I monetka czy medalik? Medalik, już to widzę. Pięknie się zaczyna. Zaczekajcie, obczyszczę. Proszę. No, troszeczkę zniszczony, ale coś tam widać. Pierwszy dołek, więc zacnie się zaczyna. Fajnie. Bardzo fajnie. Pięknie przygotowane podłoże. <laughs> I zaczyna się dziać. Zaczęło padać. Co prawda delikatnie. Krągłość? Nie. Papiaczek. Czyli zaczynają się papiaki. No ale dobrze. Lecimy dalej. Teraz wpadło kawałek chyba krzyżyka, bo tak mi się wydaje, ułamanego. O, Zbysiu właściciel idzie. Tu widzę jakąś rękę chyba. Zbysiu podszedł. Ja tu odgarnąłem. A tu jest moniaczek. I zobaczymy jaki. Moniaczek czy nie moniaczek? Zaczekajcie. Nie, to chyba pozostałości jakiegoś medalika. Tutaj tak jakby miał tą końcówkę, wiecie, ułamaną. Ale zajazd taki, że nie ma szans. Nie ma szans nic odczytać. Tu zobaczcie coś na oko. O. Kawałek jakiejś sprzączki, klamerki. O. Na oczko. Na wierzchu.
Coraz bardziej pada, ale wcale się nie zniechęcam. No i zobaczcie. Zobaczcie, jaki fancik. Jest krągłość.
Gdzie to puszczasz? Komu to?
Czekaj. 10 fenoli adolfowych. Zbyniu, przywitaj się.
Nie, weź, nie, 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 nie to.
<laughs> 10 fenoli adolfowych. Ale daty wam nie odczytam. Daty wam nie odczytam teraz. O, proszę bardzo. Ja tutaj, proszę ja was, widzę rancik. <laughs> Jest międzywojnie. 5 groszy. Zaraz wam powiem, który rok, bo wygląda ładnie. No ale to standardzik. 23. Ale piękno. 23, 5 groszy. Powiem wam, że tutaj na brzegu to się to sypie. To sypie. Przed chwilą 10 fenoli. Teraz 5 groszy międzywojnie, 23 rok.
Jakbym ci rzucił.
Ty mi nie rzucaj, <laughs> Zbyniu. Ja PRL i współczesnych to mnie nie. A teraz tu zobaczcie. Ładny sygnał. Zaraz zobaczymy. Na żywca. Już taki ładny nie jest, ale zaraz zobaczymy. O, niestety.
Kawałek blaszki. I większość dołków to są takie fanty. Żeby nazbierać tego wszystkiego, to trzeba się troszeczkę naschylać, nakopać. Ale o to wszystko w tym chodzi. No i wszystko w obrębie 5 metrów. Zaraz wam pokażę, coś tu jest. Prawdopodobnie znowu krągłość. O nie, pomyliłem się. Gaciaczek. Gaciaczek. O. Czekajcie. O, ewidentnie. Ale jest. Następny fancik. Także przy takiej pogodzie super, że wychodzi cokolwiek, bo tak to by człowiek miał mało zapału. Następny patinium widzę. Walduś, to na tym skrawku, co tutaj zaczynaliśmy. Wszystko zaczyna wychodzić. Jeden fenik, cesarstwo. Proszę bardzo. Zaraz zobaczymy, oczyścimy. Chwileczkę. Fajny stan. 1909. Proszę bardzo. Także naprawdę miło, jestem zaskoczony. I mamy chyba monetkę. Nie. Znowu gaciaczek. Znowu gaciak. Ale posłuchajcie, wszystko na tym, o, w tym tutaj narożniku. 20 metrów na 20. I dobrze. Tu coś mam. Sygnał taki nie za ciekawy, ale mówię, kopnę. Jest. Guziczek. Guziczek. Super. Co prawda zajeździk.
Zaczekajcie. Dlatego tak nieciekawie bił. Zjedzony przez ząb czasu. Ale fajnie. Fajnie. Cały czas coś się dzieje. Cały czas coś się dzieje. Na skraju pola. I znowu czubek znalazł czubka. Pierwszy dzisiaj. Dobrze, że za dużo ich nie wychodzi. I tak. Posłuchajcie, brakuje mi jeszcze chyba tylko 11 subskrypcji do konkursu. Także zapraszam Was serdecznie wszystkich do subskrypcji, do lajkowania albo nie lajkowania. I tyle. I znowu mamy jakąś krągłość, także wszystko Wam pokażę zaraz. Zobaczcie, na tym kawałeczku poletka. Tylko ten kwadracik. Coś widzę. Jest krągłość. Ha, 10 groszy. Jest sreberko. Jest sreberko. 1840. No jak żeby mogło być inaczej. Prawie że. Jest sreberko. Ale takie utyrane trochę, powiedziałbym. Znajdowałem je w dużo lepszym stanie do tej pory. No. Czyli jest Królestwo Kongresowe. Waldy, widzisz? Ominęliśmy. Kopnąłbyś. Co prawda stan... Ojej. Co prawda stan pozostawia dużo do życzenia, ale... Dobra, lecimy dalej. Fajnie, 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 fajnie. A teraz metr dalej <clears throat> od sreberka. Na 99%. A jak żeby inaczej? Wolkenstein. Berlin czy? Ale fajnie.
Super. Kurczę. Zobaczcie. Tu jeden dołek. Zaczekajcie, zaczekajcie, bo gdzieś go za dobrze zakopałem. Ale gdzieś tutaj. Te sreberko. A teraz pokrętło od lampy naftowej. Wolkenstein. Berlin bodajże. O. Ładne. Wolkes Bremen, coś tam. Ja niemieckiego niestety. Ja tylko z niemieckiego to ich liebe dich i ja wohl. I tylko tyle. Tym razem łódeczka od Mauserka. Wiecie co, nie wiem, czy przez te opady jest większa przewodność, bo my tutaj z Waldkiem wchodziliśmy tą stroną i tyle, że tyle fantów byśmy ominęli, to aż niemożliwe, no. Dołek i łuseczka. Dołek, łuseczka. Głęboki dół. I klamereczka znowu taka sama jak właśnie z Waldkiem i z Jakubem wykopałem. Tylko zobaczcie. Jeszcze kawałeczek paseczka było. Aczkolwiek mi się urwało. No ale fajnie. Fajnie. Ale dzisiaj sypię, może nie jakimiś tam petardami, ale dla mnie super, bo się dzieje i cały czas tu, o, ten okrąg tu. Pięknie. Głęboko była. Na szpadel. Nie uwierzycie, zobaczcie, zobaczcie co na ziemi. Tutaj wykopałem tą klamereczkę. A zobaczcie. <laughs> Zobaczcie. Międzywojnie. Na wierzchu znowu 5 groszy. No 23, no. <laughs> Ale kurczę. Na samym wierzchu. Pięknie. Aj, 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 aj. Ale mi się podoba dzisiaj dzień. Cały czas kompletujemy tego Rosenthala. Odgrzebałem, wyskoczyło. Nie Rosenthal, ale może być. Każdy ziom zbiera złom. Druga albo trzecia dzisiaj. No tutaj to jeszcze srebro zostało. <laughs> Ojej.
I tyle się oddaliłem dopiero. Dobra. Jedziemy dalej, teraz w tamtą stronę. No i co? Następny gaciaczek. Tylko tym razem chyba dwie dziurki, z tego co mi się wydaje. Dobrze mi się wydawało. Nie będę go teraz czyścił. Guziki lubię, ale nie gaciaki. <laughs> Teraz taka Ameryka wyszła. O, ten deseń. Zidentyfikujcie proszę, bo nie wiem co to jest. Coś od koniny czy od czegoś, nie wiem. Dosyć twarde. O, stamtąd przyszedłem. Idę teraz tu po brzegu pochodzić. Posłuchajcie. <laughs> Jest dobrze. Jest dobrze. Zaczekajcie chwilę. Zaczekajcie chwilę. Troszeczkę oczyściłem, troszeczkę oczyściłem. Zagięta klamra carska. Piękne patinium. Szkoda, że zagięta, no ale nie będę prostował, bo nie będę prostował. Zobaczcie, jaki strzał dziś. Jaki strzalik. Pięknie, pięknie. Ojej, fajnie. Posłuchajcie, i to jest dzień, a dzień. Tutaj naprawdę ten kawałek przeszliśmy z dzikiem razem w zasadzie bez efektów. No, dziku ten pruski guzik pułkowy znalazł, ja tam pruski ten marynarki, a tutaj piękna klamra carska, rozumiecie? A przechodziliśmy tędy, no tak mi się wydaje, no. Ajajaj, pięknie, pięknie, mam dzisiaj jest dzień konia. Zobaczcie panowie, jaka fajna znajdka się 5 minut temu trafiła z tego dołeczka. Carska. Trzeba będzie ją na ciepło delikatnie wyprostować. W ogóle dzisiaj fantów natrzepałem, a fantów. Także jeszcze raz wam pokażę. Kramer znalazł kramerkę, ale carską. Śliczna. Śliczna. Moja pierwsza taka.
Posłuchajcie, przed chwilą tam klamra. Tutaj jakiś kawałek broszki, wpinki, nie wiem, czy to odpustowe, czy to jakieś starsze. Nie mam pojęcia. Tu chyba może była jakaś, nie wiem, czy kamień, czy fotografia. Nie mam pojęcia, ale dzisiaj powiem wam, że dzisiaj jest dobry dzień, dobry dzień. Jeden z lepszych ostatnio. Naprawdę. To chyba wszystkie te łażenie dzisiejszy dzień wynagrodzi, a to jest dopiero początek. A to jest dopiero początek, także może być grubo. Czy ja was, dzisiaj jest dzień konia. Dzisiaj jest dzień konia. Klamra, międzywojnia, sreberko. Teraz piękny dmuchaniec. Zobaczcie. No śliczny guziczek. Z uchem. Ojej, ale dzisiaj jest torpeda. Właśnie rozmawiałem z dzikiem, bo to te pole wtedy było sucho, wtedy nie było wytalerzowane, więc nam zabierało trochę tych centymetrów z przemiatania. A teraz jest petarda. Zobaczcie. Petardinho. No i kawałeczek tym razem dzwoneczka. Szkoda, że nie cały. Bardzo szkoda, ale fajnie. I coś znowu jest. Powiem wam, że dzisiaj tutaj te pole to mnie... O, dupka. Dupka niestety, myślałem, że monetka. No to wam dalej nie nakręcam. I zobaczcie. No dzisiaj to jest dzień, mówię, konia, kobyły, kobyły. Zobaczymy. O! Polaczek z koroną. O! No panie. Już mamy dzisiaj taki przegląd tutaj. Wrześniowy. Ojej, jej. Ale petarda. Następna dziś. Następna. Zaczekajcie, oczyszczę. Wygarnąłem szpadelkiem. I tu jest. Co? Aha. No proszę ja was.
Jak carska klamra, to musi być i, już wam mówię, to musi być i kopiejka 1859. Zobaczcie, jakie ładne stany. Tutaj trzeba doczyścić. Aleksander II. Ach, coś pięknego. Dzisiaj pada. O, a mi się z pola nie chce schodzić. Bo tak wychodzi. Także mówię wam, jest dzisiaj petarda i chyba za te wszystkie przełażone noce dzisiaj mi... Nie, dzisiaj jest jeden z lepszych dni takich wykopkowych. Oczywiście na raz. Stacja numer 1, a zobaczcie, jaki piękny sobie tutaj rośnie. No. Na sosik będzie. Już jednego podgrzybka znalazłem, także na sosik dla mnie i dla małżonki będzie. Jakiegoś mięska. Zaraz poszukamy jeszcze tutaj. Sporo nic nie było, nic nie było, ale znowu chyba jakaś krągłość. Już wam pokazuję. Międzywojnie piękne. Piękne. 2 grosze międzywojnie. Który rok? Zaraz zobaczymy. 2 grosze, rocznik 32. No. Za trzy, za trzy. Pięknie. Dziwnie biło. Strasznie. Tak nie do kopania, ale z racji tego, że długo nic nie wpadało, to mówię kopnę. I pięknie. To już trzecie dzisiaj bodajże, albo czwarte. Dzisiaj zrobię podsumowanie, bo jest co. <laughs> No i co? Przeznaczenie. Wyszła tuba. Możemy wracać. Jeszcze dokończymy tą linię. Jak coś wyjdzie, to jeszcze wam pokażę. Pozdrowienia dla chłopaków z Jarosławca, dla Halinki. Do szybkiego zobaczenia. Pozdrawiam was serdecznie i myślę, że cała husaria. A teraz chciałem was zaprosić na podsumowanie, bo mi się dzisiaj dzień bardzo podobał. Zaraz się przełączę, to zobaczycie. Więc co, zaczynając. Fajne pokrętełko od lampy naftowej. Berlin widzę. Tu fenole.
Fenol Adolfowy. Medalik. Co prawda tutaj teraz na nim nie widać. Jakieś ustrojstwo, nie wiem co. Teraz 10 groszy, 1840. Dwie sprzączki. Taką ostatnio tą małą znalazłem. Też z dzikiem. Tu mam jeszcze kawałki paska. Mamy kopiejkę 1850. Aleksander II bodajże. Zaczekajcie. Tak, Aleksander II. Tu mamy pół kopiejki. Zajeździk. Mamy tak. 2 grosze międzywojnie. 5 groszy międzywojnie i 5 groszy międzywojnie. Jakiś napik. Guziczek zajazd. Wrześniowy. Kuleczka. Brytyjski bodajże wzór 901. Tu mamy kawałek takiej ni to broszki, ni to spinki, ni to nie wiem co to jest. Parę gaciaków. I gwóźdź programu dzisiejszego dnia. Klamra carska. Co prawda zakrzywiona, ale mamy tu specjalistę na Pomorzu od prostowania, także spokojnie. Miejmy nadzieję, że kiedyś Wam pokażę ją wyprostowaną. Proszę bardzo. To jest dzisiaj petarda. To jest dzisiaj petarda. I co? I dziękuję Wam za obejrzenie odcinka. Dziękuję Wam za subskrypcję. I proszę o więcej. Pozdrawiam, czarne kciuki.